Razem z nami w studiu Krzysztof Brzózka, były szef nieistniejącej już Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Panie Krzysztofie, spotykamy się trzydziestego grudnia. Cała Polska właśnie zaczyna schładzać szampana i inne trunki na jutro. To jest ta jedyna noc w roku, kiedy alkohol przestaje być postrzegany jako problem, a staje się wręcz obywatelskim obowiązkiem.
Czy obywatelskim? Nie wiem. No, ja martwię się tym, że jeśli taki model świętowania będzie poszerzany, czy będzie trwał nadal, to my raczej staniemy się, tak jak to określiłem, narodem Ferdków Kiepskich, a nie narodem, który, który ma coś do zaoferowania albo może skorzystać ze swojego dorobku kulturowego, ale niekoniecznie z kultury picia alkoholu.
Mhm. A ten alkohol w noc sylwestrową musi się pojawić, bo?
Hmm, to jest dobre pytanie. Jest to głęboko zakorzenione. Rzeczywiście, rzeczywiście alkohol kojarzy się z dobrą zabawą, alkohol kojarzy się z czymś wesołym. No w końcu od, od chrzcin po grób wszystkie uroczystości takie osobiste są organizowane z obecnością alkoholu. Na pewno warto się zastanowić nad tym, w jaki sposób to zmienić, w jaki sposób wykorzenić niektóre, niektóre przyzwyczajenia. I muszę powiedzieć, że z, z pewnym optymizmem patrzę na to, że młodzi ludzie potrafią, czy zaczynają chociażby przez taką akcję No Law, czyli bez alkoholu albo mało alkoholu, zaczynają inaczej, powiedziałem złośliwie, trzeźwo w odróżnieniu od, od innych, patrzeć na, na świat.
Mhm, ale myśli pan, też czytam te publikacje, że młodzi, szczególnie pokolenie Z, coraz rzadziej sięga po alkohol, ale faktycznie tak jest, czy po prostu sięga po inny rodzaj używki?
Tu powinny, powinien odezwać się tak naprawdę policjant, który zna statystyki. Ja nie zanotowałem nigdzie w przestrzeni publicznej informacji o tym, że zwiększono, zwiększyła się wykrywalność, czy zwiększyła się ilość narkotyków na rynku. Tego typu strachy, że jeśli nie będą pić, to będą ćpać, to jest produkt przemysłu alkoholowego, który jest naprawdę bardzo kreatywny, jeśli chodzi o wywoływanie strachu i obaw. Ale co ciekawe, tendencja do tego, żeby pić mniej wśród młodych ludzi, to nie jest tylko zjawisko polskie. Nasze browary płaczą, że sprzedaż im siadła o ponad sześć procent. Tymczasem w wybitnie piwnym kraju, jakim są Niemcy, sprzedaż piwa siadła o siedem i pół procent. Wobec tego Wobec tego to jest pewien trend taki, taki korzystny. Trochę zmieniło nasze podejście do alkoholu, zmienił czas, czas pandemii. Dlatego, że z pewnych przyzwyczajeń młodzi ludzie potrafili zrezygnować. Nie można było się spotykać, nie było spotkań towarzyskich, wyjścia do pubu, nie było tego wyjścia na, na, na piwo czy spotkań przy, przy grillu i znaczna część młodych ludzi zauważyła, że można żyć bez alkoholu, bawić się dobrze bez alkoholu. Natomiast niestety ci, którzy przed pandemią pili dość, dość ryzykownie, w okresie pandemii i po pandemii popłynęli bardzo mocno.
Mhm.
To pokazują statystyki zgonów. To jest oprócz takiego wskaźnika, jakim jest spożycie ilości alkoholu na głowę mieszkańca, który nieco w Polsce spada, niestety bezwzględne są wskaźniki śmiertelności spowodowane alkoholem. I tutaj zwracam się, czy zwrócę się do, do, do wszystkich decydentów, którzy mają coś do powiedzenia. To zaczyna być problem naszego bezpieczeństwa narodowego. Rocznie z powodu alkoholu umiera w Polsce około czterdziestu tysięcy osób. Znaczna część z nich to są panowie w sile wieku, ci, którzy, ci, którzy się rozpędzili i uratować ich się nie dało.
To wróćmy do tego naszego jutrzejszego Sylwestra i dlaczego te koszyki dziś sklepowe zapełniają się głównie alkoholem. Sama byłam dzisiaj świadkiem takich zakupów. Czy zauważył pan, że w Sylwestra alkohol traci swoją wstydliwość? Bo normalnie wódka czy inne produkty alkoholowe stoją sobie gdzieś w głębi sklepu, ale dziś zauważyłam, że całe palety mocnych alkoholi blokują aleje z chlebem, z innymi produktami y, spożywczymi. Czy to nie jest też taka forma agresywnego ataku na osoby, które próbują zachować abstynencję i niekoniecznie wybrały się do sklepu na zakupy właśnie po to, żeby w tym koszyku w konsekwencji ten alkohol się znalazł, ale przez tą architekturę sklepu no trochę nie mają szansy uniknąć tego bodźca.
Niestety tak, to jest stara zasada marketingu. Przecież nawet sposób ułożenia towaru na półce ma swoje znaczenie. Niektóre firmy, niektórzy producenci są w stanie płacić dodatkowe pieniądze, żeby ten produkt znalazł się we właściwym miejscu. Przemysł alkoholowy dysponuje ogromnymi pieniędzmi. Tam naprawdę kumulacja finansowa jest, jest ogromna. Transakcje są na, na super poziomie. Jesteśmy w końcu trzecim rynkiem alkoholowym w Europie. To trzeba sobie też jasno powiedzieć. Wydajemy na, każde, każda rodzina wydaje na Statystyczna rodzina, to nie znaczy, że każda tyle kupuje, ale blisko trzy procent swojego budżetu na zakup alkoholu. A ta, ten koniec roku to jest taki z jednej strony czas bilansu, no coś tam jeszcze zostało. Alkohol jest coraz tańszy, dlatego że biorąc pod uwagę nasze zarobki, alkohol tanieje, dostępność ekonomiczna alkoholu w Polsce gwałtownie rośnie. Rok do roku w przypadku piwa to jest trzynaście procent. trzynaście procent więcej opakowań piwa można było kupić w roku dwudziestym czwartym niż w dwudziestym trzecim.
Ale sugeruje pan przez to, że gdyby alkohol był droższy, to byśmy go mniej spożywali?
Zdecydowanie tak. To pokazują, mamy tutaj przykłady, przykłady europejskie, unijne, przykłady naszych sąsiadów, że cena alkoholu ma kolosalny wpływ na to, ile tegoż alkoholu kupujemy, bo albo kupujemy bezrefleksyjnie, już nie powiem, że jak woda mineralna, bo czasem woda mineralna jest droższa od piwa, ale, ale te zakupy są po prostu nierozważne. No jest tanio, jest promocja sześć plus sześć, w związku z tym cena jest zdecydowanym elementem naszych zakupów.
No właśnie.
A do tego to, co pani zauważyła, pani redaktor, to, że potykamy się o skrzynki z alkoholem czy o palety alkoholu, to rzeczywiście część zakupów robimy na, tak kompulsywnie, pod wpływem impulsu. O, jest, to wezmę. W związku z tym, tak jak
A nawet jak mi nie przyszło do głowy, to właśnie mi przypomniano, że jeszcze to powinno się znaleźć w koszyku.
tak to wygląda. Był taki czas i była taka, ta, był taki zapis w ustawie o wychowaniu w trzeźwości, że stoisko z alkoholem ma być wydzielonym stoiskiem zamkniętym kasą specjalną. W związku z tym sprawa była jasna. Natomiast dzisiaj ten alkohol rozlał się po całej powierzchni. Mam nadzieję, że, że wróci ten, ten czas, jakieś zamysły, pomysły zarówno rządowe, jak i ugrupowań, które, które mają swoje, coś do powiedzenia w Sejmie, mają chęć ograniczyć tego typu wolną amerykankę. Co z tego będzie, zobaczymy, ale batalia nie będzie łatwa.
Mhm. Pani Alicja pyta, że ciekawa jest tego, które kraje są na pierwszym i na drugim miejscu w rankingu, o którym mowa pod względem spożycia. No z tego, co sprawdziłam, to w pierwszej dziesiątce w Unii Europejskiej jest Polska pod względem spożycia. jedenaście litrów czystego alkoholu wypijanego rocznie na głowę mamy.
Jednego mieszkańca w wieku lat piętnaście plus.
Mhm.
Jak z tego warto jeszcze zauważyć, że panie w tym, w tym przedziale wiekowym to będzie rocznie około sześciu, sześciu i pół litra, to panowie już mają na poziomie dwudziestu, dwudziestu czterech litrów. Warto przeliczyć to na pół litrówki i zobaczyć, szczególnie wśród tych, którzy nie piją, jak ich sąsiedzi, ich znajomi jakie ilości alkoholu wypijają. Kosztuje nas to straszne pieniądze, nawet tych, którzy nie piją.
Mhm. A pamięta pan, które kraje w czołówce tego rankingu są?
W czołówce zawsze była Litwa, była Łotwa, Mołdawia, Słowenia. To są kraje, nawet więcej pije się w, we Francji, ale we Francji akurat pije się inaczej, to jest oddzielny temat. Natomiast te kraje postsowieckie niestety rozpędziły się, tutaj czołówka jest, jest jasna i niezmienna od, od lat. Natomiast wśród tych państw, które wymieniłem, jest jedno, które w ciągu ostatnich pięciu lat zmniejszyło spożycie alkoholu na głowę mieszkańca o czterdzieści procent. To jest niewyobrażalne. To jest niewyobrażalne, ale tam wprowadzono cztery, cztery proste zapisy ustawowe. Po pierwsze zlikwidowano.
O Litwie pan. O Litwie.
Tak, to jest Litwa.
Mhm.
Tak, oczywiście, no w końcu ten sam krąg kulturowy, nasi, nasi bracia od ładnych paru set lat. Tam po pierwsze zakazano sprzedaży nocą od godziny dwudziestej pierwszej do dziewiątej rano. Po drugie, oczywiście podniesiono znacznie ceny alkoholu. Wyrzucono alkohol ze stacji paliw i to, co mnie zawsze najbardziej bolało, mianowicie zlikwidowano reklamy. To jest to, co powinniśmy zrobić tu i teraz natychmiast, bo to jest największa tak naprawdę zbrodnia na wychowaniu młodzieży, bo reklamy to jest inwestycja w przyszłych użytkowników, to nie jest dla nas dorosłych. Jeszcze jeden element Litwini.
Ale chce pan powiedzieć, że reklama jest gorsza od tego, co wynosimy z domu?
To jest dobre pytanie, ale warto byłoby zastanowić się. Niestety nie, nie mam takich badań, czy nie miałem dostępu do takich badań, ale warto zastanowić się nad i porównać czas przed reklamami w Polsce. Wtedy na głowę mieszkańca do dwa tysiące drugiego roku wypijaliśmy około siedmiu litrów czystego alkoholu na głowę per capita, czyli od oseska do stulatka, a od wprowadzenia reklam, od zezwolenia na funkcjonowanie reklam od roku dwa tysiące drugiego zaczęliśmy, doszliśmy do jedenastu litrów, czyli spożycie alkoholu podniosło się o blisko pięćdziesiąt procent. To jest bezwzględny wpływ reklam i drugiego czynnika, który w tym dwa tysiące drugim roku został, został złamany, mianowicie ówczesny pan premier w, obniżył podatek akcyzowy o trzydzieści procent. I teraz taka... Ja sam byłem zszokowany, jak przeczytałem i skojarzyłem te dwie liczby. Podatek akcyzowy w Polsce na alkohole wrócił do poziomu z dwa tysiące drugiego roku dopiero w roku dwa tysiące osiemnastym, po szesnastu latach. Wobec tego jeden głupi ruch, którym nawiasem mówiąc ten premier do dzisiaj się, ówczesny premier do dzisiaj się chwali, jeden głupi ruch spowodował wzrost spożycia alkoholu o pięćdziesiąt procent w sumie i do tego no, trzeba doliczyć to, ile nas kosztował ten, ten wzrost spożycia alkoholu. Mimo tego, że ówczesny premier i jego minister finansów chwalą się, że obniżyli podatek akcyzowy i wzrosły wpływy do budżetu państwa. No niczego głupszego opowiedzieć się o, o alkoholu nie da.
Do akcyzy oczywiście jeszcze za chwilę wrócę, ale chcę jeszcze pana zapytać, czy ten trzeźwy Sylwester jest wyzwaniem dlatego, że, że nie lubimy smaku wody albo czegokolwiek innego niealkoholowego, czy dlatego, że boimy się autentyczności w relacjach? A może w ogóle boimy się tego, co nas czeka w tym nowym roku?
Alkohol rzeczywiście dla młodych ludzi, dla, ba- dla bardzo młodych ludzi jest czynnikiem, który y, pozwala na łatwiejsze nawiązywanie kontaktów, może na lepszą zabawę, bo takie są początki. Trzeba sobie to jasno powiedzieć. No ale jest też takie, takie hasło, y, alkohol oszukuje. Wobec tego ten pierwotny zamysł, czy te pierwotne zjawiska związane z początkiem używania alkoholu oczywiście dają negatywne skutki, ale mózg, który pamięta wszystko to, co, co dla zaspokojenia tej części, która odpowiada za nagrodę, tej części mózgu, która odpowiada za nagrodę, mózg to pamięta i w związku z tym powtarzanie czynności, naśladowanie czy powrót do tego, co nam kiedyś, kiedyś pomogło, jest ogromnym impulsem do tego, żeby ciągnąć to dalej, pić dalej, wznosić toasty, strzelać korkami.
Mhm. Mhm. A czy bezalkoholowe piwa, wina to jest koń trojański branży, czy jakaś taka realna pomoc?
Jeśli realna pomoc, to dla niewielkiej grupy osób, które chcą zredukować swoje picie, a lubią smak piwa. Dla niewielkiej grupy osób. Dlatego, że dla tych, którzy, którzy wpadli w uzależnienie, piwo zero procent nie jest żadnym rozwiązaniem. A z całą pewnością piwo zero procent nie jest absolutnie żadnym rozwiązaniem dla ludzi młodych, którzy znowu nawyki, przyzwyczajenie i taka, taka chęć do dorównania dorosłym, żeby chęć zaimponowania swoim, swoim rówieśnikom, no to oczywiście zacząć można od piwa zero procent, ale w ślad za tym ta sama butelka, ta sama etykieta, tylko zawartość nieco inna.
Mhm.
Więc y, niestety stawiam tezę taką, że, że piwo zero procent w przypadku młodych ludzi jest y, tym y, wstępnym, y, wstępnym wyzwolicielem y, dalszych negatywnych zachowań.
No bo ja się zastanawiam, czy piwo zero procent w ręku kierowcy albo szampan dla dzieci to nie jest też takiego, takie tworzenie rytualnego nawyku. Czy mózg nie uczy się, że celebracja musi wiązać się jednak z dźwiękiem odkorkowywania butelki i trzymaniem kieliszka, przez co powrót do prawdziwego procentu wydaje się być kwestią czasu.
Oczywiście tak, zdecydowanie tak. Nawet Anglicy w swojej, w swojej mądrości przeprowadzili badania, w których udowodniono, że piwo zero procent stało się oddzielnym segmentem rynku. To nie jest tak, że piwo zero procent zastępuje piwo z większą zawartością alkoholu. Bo pamiętać proszę o tym, że piwo zero procent w pewnej części zawiera również pół procenta alkoholu.
Mhm.
Czyli definicji napoju alkoholowego nie spełnia. Niemniej śladowe ilości są i mózg, który pamięta, niestety, niestety potrafi, potrafi przymusić do tego, żeby, żeby sięgnąć po, po procenty.
Jakieś śladowe ilości. Mhm.
Więc to szczególnie, szczególnie wrednym towarem jest alkohol, szampan bezalkoholowy dla dzieci. Bo
Znaczy ja się zastanawiam, dlaczego to nie może być ta przysłowiowa nasza orężada, tak? W normalnej butelce, jeżeli już koniecznie rodzice chcą coś mniej zdrowego zafundować swoim dzieciom, ale już, tylko koniecznie musi to być w butelce właśnie takiej jak szampan.
nie tylko, nie tylko w butelce, no to powinno tak oczywiście wyglądać, no ale zdarza się i tak, że wprawdzie w tych szklaneczkach y, dzieci mają oranżadę, ale stukają się jak dorośli i udają, że wznoszą toast.
Mm.
W związku z tym to naśladownictwo dorosłych jest przemożne. Stąd y, ja o tym zacząłem mówić, ale, ale y, warto się zastanowić nad tym, ile y, tego, tej wiedzy wynosi się z domu, a ile tej wiedzy zyskuje się z zewnątrz, z czasu, z czasu kiedy, kiedy pokazywane są reklamy. Reklamy z całą pewnością były skierowane do dzieci. Ostatnia reklama, która wywołała wyjątkowy skandal, aż ruszyła ku mojemu zaskoczeniu Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Zakazała, póki co zawiesiła emisję tych reklam. Więc jesteśmy wychowani w takim przeświadczeniu, że alkohol to jest towar jak każdy inny. Mało tego, jeśli chodzi o liczbę emitowanych reklam, na pewno jesteśmy mistrzami. To już nie jest piąte, szóste miejsce w Europie. Jesteśmy mistrzami Europy.
I żadne badania naukowe nie są nas w stanie przekonać, że alkohol to jest jednak neurotoksyna, no bo te, też możemy się nad tym chwilę pochylić i zastanowić, dlaczego w polskim kodzie kulturowym alkohol wciąż funkcjonuje jako lekarstwo na trawienie, na przeziębienie, na sen, na co byśmy sobie tam nie wymyślili. Jak to się stało, że tak silna neurotoksyna w powszechnej świadomości awansowała do rangi domowego medykamentu? I w sumie łatwiej chyba przekonać społeczeństwo do dobroczynnych właściwości alkoholu niż do tego, że jednak jest to trucizna, a mamy na to badania naukowe.
To jest trucizna, to jest rozpuszczalnik chemiczny, to jest narkotyk, neurotoksyna, ponieważ zmienia funkcjonowanie, funkcjonowanie mózgu. Dlaczego tak jest?
Zdawałoby się, że wiedza, którą mają rodacy, byłaby wystarczająca do tego, żeby dać się przekonać, że alkohol nie jest dobrem. Ale y, alkohol trochę inaczej działa na, na mózg człowieka niż y, nam się wydaje. Przykładem, gdyby sama wiedza wystarczyła na temat tego, czym jest alkohol, jak zły jest alkohol, nie byłoby tylu uzależnionych lekarzy, farmaceutów, chemików. Oni wiedzą, czym jest alkohol. No niestety alkohol ma taką, taką wadę właśnie jako, jako środek, środek psychoaktywny. Zmusza mózg człowieka do tego, żeby podejmował zachowania ryzykowne, zachowania szkodliwe, chociaż wszystkie badania, szczególnie te opublikowane w Lancecie w roku dwa tysiące dziewiętnastym, mówią o tym, że nie ma żadnej ilości alkoholu, która byłaby obojętna dla zdrowia człowieka. Ja pomijam sprawy zdrowia psychicznego, ale również jest ogromna wiedza na temat zdrowia somatycznego. Czyli blisko dwieście chorób jest spowodowanych bądź wspomaganych przez, przez alkohol.
Właściwie powinnam zapytać, co w takim razie dalej z tym robić, ale niech to będzie wstęp do naszej kolejnej rozmowy i do naszego kolejnego spotkania, bo dziś już musimy postawić kropkę. Ale pięknie dziękuję za wizytę w studiu i za tę rozmowę. Krzysztof Brzózka, były szef nieistniejącej już Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.